Cześć, witam. Dzisiaj zapraszam Was na takie małe targi, a dokładniej wyprzedaż garażową wędkarską, już ósma edycja. Także za chwilę będę już na miejscu. Zobaczymy, co jest ciekawego na stoiskach, kto się dzisiaj wystawia, kto sprzedaje i co sprzedaje.
Cześć, Swimbite dwadzieścia siedem centymetrów, dwieście trzydzieści gram, lekko tonący. Zapraszam na Facebooka Jarosław Homa J C. Pozdrawiam.
Ten to już jest mój.
Ten już jest twój, tak.
Tak jest. Będzie dobry do trollingu też, wiesz? On głęboko schodzi?
Wiesz co, w trollingu to nie wiem, ale w złapie to tam powiedzmy do tych dwóch metrów będzie chodził, nie?
Do dwóch metrów, czyli taki ten, no to na, na taką wodę powiedzmy szkierową, plus yy, właśnie rugia, nie?
Tak, tak. Tak. Można dać cięższe kotwice, wtedy będzie bardziej schodził w dół, nie?
Mhm.
I można sobie łapać jeszcze głębiej.
A powiedz mi, yy, malowanie, jeżeli nie tajemnica, to aerografem, czy...
Aerograf i ręcznie, gąbka, pędzel, kolory na zamówienie oczywiście.
A, czyli też na zamówienie można u ciebie ten...
Tak, nawet jak swój kolor chcesz, żeby namalować, to potrafię go tam jakoś po swojemu przenieść, nie?
Okej. Czy jakiś tam wzór można by ci było na przykład wysłać tam w P N G albo tam w krzywych i ty to możesz w razie czego przenieść na, na przynętę.
Tak, tak. Dokładnie. Dokładnie. I przenoszę na tą przynętę, jaką tam się podoba, nie?
Ten to jest taki kolor, jak w Savage'u też mają tego trouta, nie?
Tak jest, tak. To też był robiony pod zamówienie, właśnie klient chciał taki kolorek, fajnie w wodzie rażący, potrafi skusić rybkę.
Bardzo fajnie wykonana.
Mamy tu jeszcze pstrąga też w wodzie, elegancko imitacja i płotki i, i pstrąga, także na irlandzkie wodę też bardzo dobry, bo y, szczupak na pstrągu żeruje.
Mhm.
Także jest coś do wyboru, można wybrać, nie ma problemu. Są woblery fajne, szczupakowe.
Też bardzo fajne malowanie.
To jest tak, malowanie takie.
Takie złote tutaj się mieni, nie? Tak bardzo fajnie przeniesione jest.
Dokładnie, jest taka łuseczka, jest dwa rodzaje łuski, no są odblaski jakieś. Jest też do trollingu, ten akurat wobler fajny schodzi do sześciu metrów, myślę, że zejdzie.
Mhm. Ten do ilu schodzi? Okej.
Także fajnie zamiata taki okonek. Jest jeszcze coś mniejszego, dwanaście centymetrów do trzech metrów.
No masz tego sporo. Pod sandacza. Ładne koguty sandaczowe.
Dzięki.
O, i bryloczki też od razu robisz.
Tak, tak, żona jeszcze robi kolczyki.
A jeszcze kolczyki.
Tak, tak. To się ze wszystkim nie wyrobiliśmy.
Ale bardzo ładnie też główki masz malowane.
A główki to z Greda.
Mhm.
Akurat dzisiaj go nie ma, to go zastępuję.
Mhm.
Wszystko proszkowo, U V.
No widać naprawdę wykonanie takie no profesjonalne.
Wygląda jak rybka uciekająca, bo tak chodzi. Tylko na prądzie nie połowisz, chyba że, chyba że tak wiesz.
A to są do kogutów główki, tak?
Tak, tylko już takie cięższe. Ja ich używam na Norwegię, Szwecję, jak robię coś pod dorsze.
Cięższe.
Albo wertykalnie.
A, czyli, czyli po, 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 pod dorsza, tak?
Dorsz.
Ale to wiesz, to i na Holandię się nada na głębokie te na sandacza z podbicia. Tylko wiesz, no on musi też być już duży, żeby mieć siłę to zassać, nie?
Wertykalna suma. Wertykalnie nawet.
Wertykalnie nawet, tak.
Wertykalnie. No teraz będę robił dla Zegrzyńskiego wąsa do siedemdziesięciu gram właśnie pod...
No widzisz, tylko że z wertykalem w Polsce to jest tak, że wszędzie praktycznie nie można, nie? Więc trzeba jechać za granicę, kurda, żeby... No Mazury jeszcze tam, wiesz, ale mówię o wodach tutaj naszych P Z W okolicznych, to...
No my będziemy na Zegrzu wertykalnie łowić.
Tak?
Mhm. Nie można, ale...
To życzę, to życzę powodzenia.
Dzięki. Nie, ale...
No słuchaj, no to jest jedyna słuszna metoda, żeby niektóre ryby, wiesz, gdzieś tam z Panoptixa czy coś, nie?
No, ale powiem ci, byliśmy właśnie te dwa kolory. No dobra, ca cała ta paleta akurat dobrze się sprawdza, szczególnie y, poniżej czterech, poniżej czterech metrów fiolet, niebieski, no to kurde, tylko to robi robotę.
Te fiolety i te, te niebieskie. Bo to chodzi o widoczność w wodzie chyba, tak?
Ale tak, tak.
Nie? Te, tego koloru.
Czym niżej, tym lepiej widać niebieski, fioletowy kolor. Ale no kurde, mi przestrzelił sa sandacz osiemdziesiąt fioletowego. Na Panoptixie wszystko było widać, każdy kamyczek. E, do e, granatowych zajebiście sumy płynęły. Wszystko wertykalnie. Pod samym pyskiem były, ale to nie znaczy, że ci weźmie. Kusiło się tu, pod sumem, kwok, wszystko. Tylko tyle, że widać. Pociąga się, podpływa. Dalej się pociąga, podpływa.
A ty masz sprzedaż jakąś internetową?
Mega bażant.
Mega Bażant, to zaproś do siebie.
Mega bażant z gry. Dobra, e, chcesz naklejki?
No spoko, mogę gdzieś tam na jakieś pudełka czy coś tam, to też ponaklejam, jasne.
Te też są super na, na, na głębokiej wodzie.
Czyli do, do Mega Bażanta zapraszamy, ale z Gret i Mega Bażant, tak.
Mega bażant i zgret. Zapraszamy. Tak, zapraszamy.
Młodzież też sprzedaje, tak?
Będzie na necie W N D?
Będzie.
No to super, siema.
Cześć, witam. To możesz jeszcze pozdrowić żonę, czy tam y, dzieci?
Jestem sam.
A, jesteś sam.
Pozdrawiam wszystkich wędkarzy.
Sam, sam samotny wędkarz.
Tak jest.
Będziesz, będziesz pozdrawiał, tak? Będziesz pozdrawiał.
Już pozdrawiam.
Nie będę ci tytułu podawał.
Co, siemaneczko.
Cześć. Witam.
Mamy wspólnego znajomego.
Którego?
Rafała Derlatkę.
Którego Rafał? Derlatkę. Ale to musisz go, wiesz co, on teraz do Niemiec pojechał chyba z tego co...
Wiem.
Musisz go trochę pogonić, żeby w końcu te gumy zaczął, wiesz, te taile swoje wy, wylewać.
O, to nie wiem, czy Rafała namówisz teraz na gumy.
Dobra, poszło mi.
O, dzięki.
To może ja tego lina wezmę.
Zapraszam wszystkich do kontaktu przez Facebooka. Michał Birecki, przynęty Birecki Bites.
Pięknie wykonane.
Wszystko wolno tonące.
Cała gama kolorów. O, ten też bardzo ładny.
Czego dusza zapragnie.
To taki miedziany. Mosiąc, przepraszam.
Cygańskie złoto.
Cygańskie złoto. Tomba.
No.
Zobaczcie, kogo spotkałem.
Witam, witam.
Był ze mną na sandaczach, był ze mną na, na śniardwach wtedy, ze mną byłeś na brodzeniu.
Na Siadrach byliśmy, tak, oczywiście, ładnie żeśmy połowili, pobawiliśmy się.
Norbik.
No co, pozdrowienia dla wszystkich.
Derlatkę pozdrów. Niech, niech wraca, niech wraca.
Rafciu, pozdrawiam dla ciebie. Tak, niech wraca. A on będzie niedługo.
No właśnie.
Będziemy się widzieć, wiesz, z tego.
Tutaj pan pokazuje, jak blacha pracuje. Bardzo ładnie. I to jest, to jest ta konkretnie.
Tak.
Zobaczcie, jak wyprofilowana.
A to te takie trójkątne, na bazie trójkątne. Zobaczy pan, jak to idzie.
Bardzo ładnie chodzi. Spineksy, stare dobre spineksy. Jacksony. Relaksy. Nie, no dobrałem, docent. A co ty teraz tutaj handlujesz?
Handluję cały czas.
Ładna?
Ładna, no. Yy, gumy i kosztują dwa razy mniej.
Tak. Czyli da się.
Da się.
Da się. Wszystko się da.
I to wcale nie na łąku.
Też dobre gumki wycofali to. No do Marasa idealna gumka, główka. <laughs> Na delikatny opad.
I kopyto. Sześć.
Zrób zdjęcie tego.
Co to jest?
Na naturalnej...
Rybie.
Ta.
Czyli to taki odlew jakby, tak?
No tu mi odpa odpadł kawałek, ale widać, że to jest naturalna skóra ryby, tak? Bo jest zalakierowana.
Znaczy nie, bo to była wypreparowana.
Ja mam ten kawałek gdzieś tam w domu, no ale to już...
No, to była wypreparowana i była obciągnięte tą.
To jest dopiero handmade, nie?
No jest. I to taki naturalny.
Bardzo naturalny.
Bardzo.
I krzady, nie?
Wyprofilowana płoteczka.
To są właśnie te nowe.
Był Kubuś poczęstował.
Tak, fluorescencyjne. Ale te pomarańczowe też fajne, nie?
A czyli pomarańczowe to jest co innego, bo pomarańczowe są U V aktywne, nie?
Mhm.
I one dają zdrowo U V. Jak otworzysz sobie pudełko, na przykład słoneczko zachodzi, a jeszcze masz światło, otwierasz pudełko i widzisz je z daleka, a te już nie są U V aktywne, tylko są, y, łapią światło i, i trzymają, także świecą się w ciemności po prostu.
Łapię. O, od Norbika jeszcze mam. Bardzo fajny. Cewolures? To pod, pod derlatką to sprzedajesz?
Dolores. Nie, to jest derlatka, to jest ze mną, ten Dolores.
Ale to jest, Cewolures to jest twoje.
To jest nasze.
Nasze, wasze.
Wasze, tak, nasze, wasze. Z Rabcikiem.
Czyli to jest ich. Tak.
To było założone z Rabcikiem. No i tak zaczęliśmy się bawić. Że nam Rabciu, Rabciu nam pojechał, no.
Wędkarstwo. Znaczy w sensie w rękodzieło.
Rękodzieło, dokładnie tak, no. Rabcik robił gumy, ja robiłem woblerki. A zostałem na dżerkach.
Te C W to wiem, kto nawet wam te logo robił.
Wiem, i to możemy podziękować.
I to by było koniec relacji. Coś tam kupiłem, coś tam zobaczyłem. Bardzo fajna impreza. Ty, Norbik, mówisz, że będziesz w, na kolejnych takich...
Na kolejny tak, targach rękodzieła chcemy się wystawić z, z Lukim Bajcem. No jak nam się uda, to wszystko będzie dobrze. Tam się będziemy widzieć.
No ale musi się udać, nie może być inaczej. Także co, fajna, fa, fajna mała impreza, spoko ludzie, bardzo dużo, bo e, był i rano e, Rysiek Piwek z Radia Voxu, e, tam chłopaki tutaj właśnie docent, byli chłopaki z Mikado, Kamil Grzelak, także miły spędzony czas, a ja uciekam do domu. Trzymajcie się, pozdrawiam. I tutaj jeszcze pozdrowienia od Cewolures.
Na targach.